W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu poranne, potężne przemówienie Ewy Zajączkowskiej na brukselskiej mównicy. Po tym występie na żywo ludzie nazywali Ewę lwicą czy królową europejskiej prawicy. Występ dotyczył bardzo ważnego tematu, a mianowicie wolności słowa, którą chcą nam zabrać. Przytoczę Państwu również dość szorstką wypowiedź Zajączkowskiej na temat Owsiaka i jego fundacji. Padło kilka ciekawych zdań. Zapraszam do oglądania.
Odbierzecie ludziom jedną z najbardziej podstawowych wolności wolność słowa. Dlaczego? Bo się boicie wolności słowa. Ludzie widzą wasze przekręty, manipulacje, zakłamanie, wasze złodziejstwo i boli was to, że w internecie ludzie piszą wprost to, co o was myślą. Dlatego chcecie zamknąć nam usta.
Przestańcie udawać, że chodzi wam o wolność słowa. Wy jesteście partią Trumpa i Muska w Unii Europejskiej.
Ewa Zajączkowska po dzisiejszym wystąpieniu w Europarlamencie została po raz kolejny okrzyknięta przez niektórych internautów lwicą i królową europejskiej prawicy, ponieważ kolejny raz w bardzo dosadny sposób postawiła się unijnym politykom, wytykając im z mównicy powody, dla których chcą oni ograniczyć wolność słowa. Pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych George Washington powiedział kiedyś takie słowa: Nie mogę sobie wyobrazić większej szkody dla kraju niż ustanowienie systemu cenzury, który pozbawiłby ludzi wolnej republiki. Wykonując wielkie uprawnienia urzędu, który sprawuję, żałowałbym, że w kryzysie takim jak ten, przez który przechodzimy, utraciłbym dobrodziejstwa patriotycznej i inteligentnej krytyki. Te słowa powinny wybrzmieć tym osobom w Unii, którzy właśnie chcą pozbawić ludzi tego dobrodziejstwa. Ewa skrytykowała również działania fundacji kierowanej przez Owsiaka. Sami posłuchajcie.
Podczas gdy Donald Trump wydaje dekret o zakazie ograniczania wolności słowa, Unia Europejska kolejny raz cofa się w rozwoju. Formalnie chcecie chronić demokrację, wprowadzając różne mechanizmy kontrolne. Faktycznie chcecie skupić w swoich rękach narzędzia, którymi zniszczycie polityczną konkurencję, a jak wam jakiś rząd się nie spodoba, to po prostu go obalicie. Odbierzecie ludziom jedną z najbardziej podstawowych wolności wolność słowa. Dlaczego? Bo się boicie wolności słowa. Ludzie widzą wasze przekręty, manipulacje, zakłamanie, wasze złodziejstwo i boli was to, że w internecie ludzie piszą wprost to, co o was myślą. Dlatego chcecie zamknąć nam usta. Dla was demokracja jest wtedy, kiedy ludzie myślą, piszą i mówią wprost i mówią to, co wy nakazujecie swoim lewackim sposobem myślenia. Prawicowe i konserwatywne poglądy są myślozbrodnią, a dzisiejsza debata powinna nosić nazwę Potrzeba wzmocnienia cenzury, aby chronić koryto tych, co rządzą Unią Europejską. Jeżeli tak bardzo wam się nie podoba Platforma X czy inna platforma, na której jest wolność słowa, to co wam szkodzi po prostu się z niej wylogować? Przecież nikt was nie zmusza do korzystania z tych platform w mediach społecznościowych, które propagują prawdziwą wolność słowa. Macie wybór, skorzystajcie z niego i wszyscy będą szczęśliwsi.
Pani poseł Gasiuk-Pihowicz, bardzo proszę.
To nie to samo, co bezkarne szerzenie kłamstwa w internecie, a swoboda wypowiedzi nie oznacza dezinformacji. Wolność słowa nie daje prawa do manipulowania wolną wolą obywateli i ingerowaniem w demokratyczne wybory. W tym roku 30 milionów polskich obywateli pójdzie do urn, by wybrać swojego prezydenta. I decyzja musi pozostać w rękach Polaków, a nie w rękach Xa, TikToka czy Mety. W Polsce doświadczyliśmy okrucieństwa totalitaryzmów i dyktatury. Dlatego nie możemy pozwolić na to, aby Elon Musk, ktoś, kto wspiera niemieckich prawicowych ekstremistów, którzy uważają, że to Polska doprowadziła do II wojny światowej, swoimi algorytmami wpychał nas w ramiona nowej osi zła. Wywalczyliśmy wolne i uczciwe wybory w 1989 roku i teraz będziemy ich bronić, bo wiemy, czym jest cenzura. Byliśmy jej ofiarami i nigdy jej nie przywrócimy. Nie oznacza to jednak, że powinniśmy tolerować rozpowszechnianie kłamstw i dezinformacji w mediach społecznościowych. A czym innym jest decyzja pana Zuckerberga o zaprzestaniu współpracy z niezależnymi weryfikatorami faktów w Stanach Zjednoczonych. Czym innym, jak nie zachętą do szerzenia mowy nienawiści, zastraszania i cyberprzemocy. Ci, którzy dopuszczają się tych czynów, wiedzą teraz, że mogą działać bez ograniczeń i my nie możemy na to pozwalać. Wierzę, że wiceprzewodnicząca Virkkunen będzie w pełni egzekwowała akt o usługach cyfrowych i wyśle głośny i wyraźny komunikat. Ci, którzy prowadzą interesy w Europie, muszą szanować nasze zasady i wartości. Europejska demokracja nie jest na sprzedaż.
Thank you.
Digital Service Act wprowadza niebezpieczne zmiany w zarządzaniu treścią online. To po prostu sankcjonowanie cenzury w internecie. Teoretycznie ma chronić prawa użytkowników. W praktyce przewiduje m.in. usuwanie wiadomości prawdziwych, które unijne lub lokalne władze uznają za szkodliwe dla społeczeństwa. Digital Service Act to ograniczenie wolności słowa poprzez wprowadzenie cenzury i nadzoru nad algorytmami poprzez arbitralnie ustalane mechanizmy moderacji. Ochrona przed dezinformacją staje się pretekstem do kontrolowania treści przez Unię. To jest bardzo ważne w kontekście tego, co wydarzyło się niedawno w Rumunii i co kilka dni temu zakomunikował były komisarz Thierry Breton. Po unieważnieniu wyborów prezydenckich w Rumunii można zrobić to samo w Niemczech, a potem pewnie w Polsce. Nie jesteście demokratami. Zaczęliście walczyć z demokracją od razu, kiedy przestaje wam ona sprzyjać. Budujecie nowy Związek Sowiecki w Europie. Naprawdę, to są te wasze unijne wartości? Jak zwycięzcą wyborów jest ktoś nie od was, to można go po prostu usunąć, bo to jest dezinformacja? Dziękuję.
Do prawej strony sali. Przestańcie udawać, że chodzi wam o wolność słowa.
Wy jesteście partią Trumpa i Muska w Unii Europejskiej. Wczoraj owacyjnie klaskaliście Trumpowi i nie przeszkadza wam, że ten prezydent Stanów Zjednoczonych zapowiedział wojnę handlową niszczącą gospodarkę Unii Europejskiej. Dziś bronicie amerykańskich platform internetowych i nie przeszkadza wam, że ich algorytmy będą częścią amerykańskiej technologicznej agresji wobec Europy. Dla mnie jako Polaka wsparcie Platformy X dla AfD już jest aktem agresji wobec mojego kraju i dziwię się posłom z mojego kraju, z Prawa i Sprawiedliwości, że się na to godzą. Jeśli Komisja Europejska nie będzie w stanie powstrzymać Platformy X przed ingerencją w europejską politykę, jeśli DSA zostanie martwym prawem, to Unia Europejska straci suwerenność. A wy z prawej strony sali jesteście forpocztą tej agresji, jesteście zdrajcami Europy.
Miarą odklejenia od rzeczywistości, jakie dotknęło brukselskie elity, jest fakt, że urzędnicy na najwyższym szczeblu zajmują się śledzeniem pogody. Wasz plan jest bardzo czytelny. Realizowana tu strategia strachu jest tak nachalna i prymitywna, że wśród tej mądrzejszej części Europejczyków powoduje na przemian śmiech i politowanie. A cel jest oczywisty. Mamy uwierzyć, że gdyby nie Zielony Ład i Fit for 55, usmażylibyśmy się wszyscy jak belgijskie frytki. Parlament debatuje o tym, że jest za gorąco, podczas gdy naszym obywatelom jest raczej za zimno, bo nie stać ich na najdroższą energię na świecie, którą im zafundowaliście. Chcecie kogoś przekonać, że tak warto żyć? Przekonajcie Chiny i Indie do waszej polityki. Europejczycy mają tego dość. Nie chcą być karani za cały świat, za to, że ogrzewają swoje domy, kupują samochody, latają samolotami i za to, że jedzą mięso. Dosyć tego. Niech żyje dwutlenek węgla, niech żyje wolność.
Widzę pani poseł.
Kiedy was słucham, to nie mam wątpliwości. Faktycznie demokracja i wolność słowa w Europie jest zagrożona. Ale zupełnie z innych powodów niż mówi tutaj lewa strona sceny politycznej. Przede wszystkim dlatego, że wy chcecie bawić się w wielkiego brata. Chcecie się bawić w cenzora, który będzie decydował, co jest prawdą, a co nią nie jest. I tak naprawdę dzisiaj na tej sali dyskutujemy o tym, w jaki sposób chcecie wprowadzić mechanizmy cenzury prewencyjnej, które od lat były znane w latach komunizmu w Europie Wschodniej doskonale. Dzisiaj mówicie o tym, że przeszkadza wam to, żeby ludzie sami decydowali na bazie faktów, co jest prawdą, a co nie jest gotowym rozwiązaniem, które wy chcecie zaserwować osobom w internecie.
Dzisiaj mówimy o tym, że media społecznościowe powinny być wolne. Powinny być wolne od cenzury i waszych rozwiązań, które proponujecie. I niektórym z was wydaje się, że wiecie lepiej, co jest prawdą, ale naprawdę uwierzcie, obywatele są w stanie ją rozróżnić pod jednym warunkiem, że zapewnicie im wolność do oceny. Dziękuję bardzo.
Thank you. Can you take a blue card, Mr. Muller? Take a blue card.
Panie pośle Müller, czy przyjmie pan błękitną kartę? Od pani Gregorowej.
Yes, thank you.
Tak, dziękuję bardzo. Muszę powiedzieć, że bardzo dziwnie się czuję tutaj, kiedy stoję wobec państwa tutaj, głównie po tej stronie sali. Mam wrażenie, że nie rozmawiamy dzisiaj o tym akcie ochrony, akcie usług cyfrowych, bo mówi pan o cenzurze. Proszę wyjaśnić, w jaki sposób legislacja, która chce chronić przejrzystości, może kogokolwiek cenzurować. Każdy, kto musi być, ten, kto musi być troszkę bardziej otwarty, to tylko wielcy właściciele tych wielkich technologicznych firm, na przykład pan Musk. Co musi zrobić pan Musk na tych platformach? Czy to, co on robi na swoich platformach, jest ważniejsze dla pana niż to, co wiedzą i czego chcą pana wyborcy?
Za to pytanie i ono jest bardzo trafne. To powiem pani, czego się obawiam. Obawiam się między innymi tego, że Komisja Europejska do tej pory nie udzieliła informacji, jakie działania podejmowała wobec Platformy X, jeżeli chodzi o prewencyjną cenzurę. Dwukrotnie pytałem o to Komisję Europejską i do tej pory nie mam odpowiedzi, czy takie propozycje prewencyjnej cenzury wobec Xa były kierowane, czy nie.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!